Siema, to Filip, a to kolejny filmik na moim kanale. Witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam serdecznie. Dzisiaj w tym odcinku wiem właśnie, czy właśnie tutaj był problem. Znaczy nie wiem, czy to dobrze idzie, trzynaście, piętnaście, siedemnaście, osiemnaście, osiemnaście, osiemnaście. Gra dobrze. Tutaj był taki problem, tyle tylko, że nie miałem tutaj mikrofonu włączonego. Nie miałem mikrofonu włączonego, to tylko sobie inaczej szło. Teraz sobie dobrze idzie, więc zacznę i po prostu sobie dzisiejszy widzowie odcineczek. Dzisiaj gramy w Fire Fere. Miały, nie, takie, takie coś odcinków nie będzie w ogóle, dopóki nie będę miał nowego kompa, ale nie, takie odcinków, odcinki dalej będą. Po prostu nagrałem już, jak nie widzieliście takiego odcinka o godzinie siedemnastej na kanale Filip i Komputery Vlog F J, nagrałem odcinek, że odcinki właśnie tu będą się pojawiać, że po prostu takie odcinki będą, więc możecie się wbić i zasubskrybować ten kanał, bo naprawdę tam odcinki będą. Mogę tam odcinki e, poradnikowe, ale będą też tam poradniki też. Gdzie po prostu widzowie nagrałem taki widzowie odcineczek, że po prostu będziemy sobie po prostu <laughs> nagrałem sobie widzowie odcineczek, że no Fire Fere, bo to po prostu nie grałem tu dawno. Tak, żeby miał nowego kompa, to się by nagrało Spadeska, a niestety nie ma nowego kompa, więc nie nagrałem Spadeska, tylko no... No. Znaczy nie Spadeska, jak to się nazywa? No Spacedesk, znaczy nie Spacedesk, tylko BlueStack, tak, no BlueStack pięć. Zawsze, zawsze, zawsze myślę, ja, ja zawsze to mówię Spadesk, to jest BlueStack pięć, naprawdę. Już zmienię na BlueStacka pięć, no. Po prostu. Oj, tu muszę, muszę uciekać, bo tu, bo tu mnie zabiją widzowie. Ja po prostu widzę, nagrałem odcinek, który nie powinien tu być, nie? Znaczy, no powinno było na tym kanale, bo co, co tu się dzieje w ogóle? To jest teleport. To bo za chwilę tam widzę, wejdziemy do miasta, chyba to jest teleport. Ale nie mogę. Okej. Gdzie jestem? A to są ładne auta, nie mogę tam jeszcze wejść, widzowie. Tam też widzowie nie mogę wejść. Okej. My oczywiście tutaj sobie zwyczajnie wzajem mapy. Już nie mogę wejść, zgadnę? Tak, nie mogę. Może gdzieś się przenieśmy. Tutaj byliśmy, się tak wydaje. To może tu się przenieśmy. Może, może właśnie tutaj wtedy będzie, co nie? No, chyba dobrze się widzowie idzie, tak właśnie wydaje, że dobrze idzie, więc... O minutkę nie idzie. Tak jak właśnie nagrałem widzowie filmik. Właśnie tu... Właśnie widzowie czemu było źle, bo miałem widzowie mikrofon wyłączony, dlatego widzowie źle idzie. A ja jest taka, taka, i tu taka aplikacja, że mogę sobie wyciszać dźwięk, żeby tej, żeby tej po prostu tego dźwięku nie było, a tylko z tego właśnie telefonu był dźwięk, naprawdę. To naprawdę jest dobrze. Naprawdę to dobrze właśnie widzowie idzie. Teraz sobie już jeszcze to zabierzmy.
Bo Mobizen to jest fajna aplikacja, jeśli po prostu sobie zacina czasami, dlatego... Tutaj pistolet, no pistoletów tutaj mam, widzę, żeby zabrałem kilka pistoletów właśnie, widzicie? Teraz. Więc pod dobrze git. Oczywiście kamerka właśnie widzowie jest po jednej widzowie na razie stronie, no jak coś, nie? To, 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 to tylko właśnie widzowie, że, to, że, że na tej stronie mam widzowie mapę. Albo jest po jednej stronie, albo widzowie kamerka na środku. Bo też oczywiście wiecie widzowie, żeby mi naboje widać, to kamerkę macie teraz na środku, inaczej zrobiłem. Żebyście po to wyglądali dobrze, nie? Żeby po prostu było idealnie. Ale... No, Dawid, teraz już tego tak nie widzicie, bo ja mam tutaj z, z, zablokowane, bo ja tylko jedną aplikację mogę nagrywać. Ja mam po prostu sobie to, to, to zablokowane, żebyście tylko nie widzieli. No, Dawid, nie dzwoń do mnie. Odrzuć. Nagrałem odcinek. A na, a na, a na odcinku się kurczę widzowie nie dzwoni. W, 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 niestety, no. Co innego i innego odcinka. A nagrałem odcinek, więc, więc nie. Przecież Dawid tak, i, i tak nie ma dostępu do, do tego oczywiście do kanału na YouTubie. Więc... Oj kurde, kopuła, kopuła spierda! Mm, zobaczmy, że przyknąłem. Szybko, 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 szybko do góry, szybko do góry, szybko do góry, szybko do góry, szybko do góry. No i zginiemy. Mój widzowie błąd. Albo... Teleportacja, cyk! Udało się widzowie? To widzowie. Strzelamy. Są zabitych już rzeczywiście widzowie dwa. Dobra. Zabitych już widzowie trzy.
Jak widzicie, to właśnie ktoś widzowie tą grę gra, to oczywiście pozdrawiam. Bo ta gra właśnie widzowie jest niestety superowa, niestety, no oczywiście czasami ta gra superowa jest. Nie ma tu nikogo innego? Przeleciał. A czy ktoś zły czy dobrze? On widzowie już jest trzy, trzech zabitych. Oj, ktoś mnie strzela. Ja właśnie widzowie ich jest oczywiście dużo, co nie? O ty gnoju. Wiecie, mówiłem, że właśnie widzowie i, i jest tutaj widzowie niestety dużo. Ale... Kurde, dobrze, że udało mi się naprawić sobie tą kamerkę. Teraz widzowie niestety dobrze idzie, bo naprawiłem. Się okazało właśnie widzowie, że mówiłem już, nie? Eee, że trzeba było włączyć mikrofon w tej aplikacji. Się po prostu widzowie naprawi wszystko, więc... Bo nie było mikrofonu, to tylko widzowie żło, źle szło widzowie. Teraz dobrze idzie, więc jest oczywiście genialna ta aplikacja jednak. Naprawiłem widzowie aplikację, to jest oczywiście mega, nie? <laughs> Ale okej. To, to mnie tu strzela? Ty gnoju. Spierdo... A widzicie to widzowie? Ucieka się, boi mnie. Co on uciekł? Dobra. Okej. Rozumiem widzowie, się, się boi mnie. Dobra. To właśnie widzowie rozumiem. Że się mnie boi. Właśnie widzę, ja mam sześć zabitych, nie? A jeszcze dwadzieścia trzy, trzy ludzi zostało. dwadzieścia jeden. Ja właśnie widzowie, jak, jak to wygram, to zapraszam mnie na kawę. <laughs> Żartuję. Ale chyba tak, tak. Tak to wygram, więc. Na kanale gry Kamila i Filipa K.J naprawdę takie odcinki będą. Czy, czy się bardziej częściej tutaj pojawiać. Widzowie, nie? dziesięć ludzi, tylko jako chyba widzowie ma, mamy to oczywiście wygrane, dobra, nie dziesięć. Teraz osiem, bo oczywiście ze mną jest osiem. Więc osiem ludzi jeszcze zostało. Jeśli widzowie mamy osiem ludzi.
Ale tu widzę, że nikogo właśnie widzę tutaj, tutaj widzowie nie widzę. Jak wy widzę, widzicie tu kogoś, to napiszcie. Bo, bo ja nie. Na razie nie. Tam ma te, no, no, tam ma taki no, jakiś dron. No pusto. O nie, jednak nie pusto. Biegnij, biegnij, biegnij. Cze, cze, trzeba Joma go złapać. Że, że on pobiegł. Tutaj. Tu. Dobra. Mamy. Jeszcze tylko trzech. Widzowie. Wiecie, co to oznacza. Mamy wygrane. Dwóch, czy jeden dostał? To mamy już tutaj wygrane niestety. Tak, niestety, ale mamy widzowie wygrane. Od nikogo jeden widzowie został. Nikt oczywiście nie zabija, muszę ja go zabić, ale nie wiem, gdzie on jest. O, jeden. Czyli wygraliśmy. Kupuła pewnie go zabiła. Więc, jak to się mówi, dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego widzowie odcineczka. Jeśli widzowie się odcinek spodobał, to oczywiście subskrybujcie kanał, a będzie pewnie takich więcej oczywiście gierki. I wygraliśmy. Jest. To też już nam chodziło, bo coś chciałem właśnie sobie właśnie wygrać. Żeby odblokować właśnie sobie jakąś nową broń na przykład, nie widzowie, więc dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj nic sobie nie odblokowaliśmy. Fajna gierka do wygrania sam raz. Sobie jakieś pieniądze sobie zrobiliśmy. Nie, to nie. No i gotowe. Więc no, Dawid już gra? Nie, myślałem, że gra. Dobrze, dziękuję wam za kolejnego odcinka. Do zobaczenia. Trzymajcie się i cześć do kolejnych odcinków.